Witajcie w trzecim odcinku z Mad Maxa, już ostatni, który nagrywam na dzisiaj. Już taką leciutką przerwę zrobiłem, wyszłem z gry i weszłem. I od razu mnie tepło do kryjówki, coś, co mi się podoba i choć porozmawiać w takim razie z Chumbucket.
Saint? Oh, Saint, come and see.
Teraz mnie nazywa świętym?
Come and see, oh, Saint.
Jezus, jaki awans.
Yes, she's... With these hands and the blessings of the sacred solenoid, she's come to life. My sweet angel combustion.
What did I tell you? V8, not V6.
You're exactly. 8 is the magic number. You and me, we're gonna land a big chief, a bona fide bad boy. Huh? 429 cubic inches, 460 horses, holy rolling. Nobody could touch you on the blacktop day or night. Why, you'd be evergreen, eternal, road tripping with the gods.
Where is it?
<laughs>
Gastown.
Then let's go there.
No, wait, wait, wait. You can't just go to Gastown.
A, do Czarnego Miasta trochę jeszcze nam brakuje.
Honor on my angel for that run. Yeah, it'd take a long time, too.
Naprawdę.
I'd probably need to get a couple of scavengers.
Get in the car!
Wait, wait, this is my tabernacle.
Mołotow.
Let's go! Get in the car, come on!
Ja muszę spierdalać. O mamo, <laughs> to było piękne. Dobra, spierdalać trzeba.
Iron Fist come will devour all.
Ku szaleństwu.
Go, go, go! Hold on!
Hold on. Ale mi jebnie auto.
Those boys are the cruel stank gum! Scrotus' deadliest underling!
Nowy wróg, spikulec.
Profane defilers!
No, widzieliśmy go, ale nie ma chyba z nim. Co? A mam wróg. O Boże. Szybko, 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 zanim mi kurde <laughs> zjebie misję. Dobra. Powinniśmy go dogonić całkiem szybko, myślę. Mogę lewo i prawo pójść. Nie, bo jest nowy tutaj. Pojedziemy za tym w takim razie. Zareaguje na mnie, ale... Nie no, nie, raczej nie patrzę do tyłu. Ważne, żeby tylko być z tyłu. O mamo.
My tabernacle! Gone!
<laughs> Co jak co, ale to jest przepiękny.
All of it lost!
We need to go.
You know a safe place?
Jezus, piękne są tu wybuchy.
Somewhere we can rebuild.
Jetta z białej ruiny.
Chief of the Great White, we can make a deal. Trust they don't kill us.
Doesn't sound safe. That the best we can do?
I don't think we have a choice.
Ogólnie spróbujemy balona zrobić, to są takie punkty jakby jak wieże w Far Cry'u, coś tego typu.
What is this place?
Chyba dosyć łatwe do zrozumienia. Każdy kto Far Cry. Poza nie, Primal był jedynie, no w czwórce takie wieże miałeś, wchodziłeś na nie, jakby synchronizowałeś się z nimi i jest, ja próbuję skoczyć, a ja muszę ten, dobra.
Like everywhere else in this been overrun by Scrotus.
Zmniejsz, zwiększ pułap, dawaj, dawaj do góry. Mam paliwo? Mam paliwo, dobra. Nic nie blokuje, nic nie blokuje. W sumie nic dziwnego, bo to jest pierwszy balon. Myślę, że pierwszy balon powinien dać właśnie taki łatwy. Tam jest pewnie ta twierdza Zeta. Ta jakby latarnia morska, I guess? Nie wiem, co to mogło być innego, tak wygląda. Biało-czerwono. Spróbuję jak najwyżej wejść. To jest przeciwnik, on zatrzyma się? Nie, dobrze. Czarna topiel, odkryto region. Dobra, w takim razie wyszukujemy kropeczek. Strasak, obóz, strasak, snajper, obóz. Wyścig, strasak, obóz kolejny, trzy obozas. Ogólnie łatwo dosyć sprawdzić, bo wyłączymy latarkę, nie? I zaznaczy się wszystko tutaj, czarna topiel, fajnie. I trzy obozy są zaznaczone straszaki, aż 6 jest, a actually mam zaznaczone ich 4, a snajperów jest 2. Konwoje to jest wyjebane i pole minowe też nie zaznaczam, czyli muszę znaleźć 2 straszaki jeszcze, jednego snajpera. Dobra. O, widać od razu to jest jeden straszak i drugi straszak, czyli muszę znaleźć tylko jeszcze jednego snajpera. A, Jezus, tu jest ta baza jego, Zambaketa. O, tu jest snajper chyba. Tak. No i mam wszystko zaznaczone, co mogliśmy, więc spadajmy stąd. Zmniejszamy pułap. Zmniejszamy? Chyba tak, mam nadzieję. Nie no, zmniejszamy zdecydowanie. Dobrze, że zmniejszenie pułapu przynajmniej nie wykorzystuje paliwa, no w sumie nie miałoby mieć to zbytnio większego sensu. <laughs> Bo jakbyśmy uwięzili, utknęli na górze, bo brak paliwa, to by było kurde tak zjebane i głupie. I też by nie miało sensu tak fizycznego. Teraz wyjdź z balonu i chodźmy do auta.
Dobra. I musimy teraz... Nie no, nie wiem, czy ja jestem w ogóle w stanie te straszaki zrobić. Możliwe, że ja potrzebuję do nich lepszego harpunu, ale możemy sprawdzić dla pewności. Jak będziemy mogli zrobić, no to why not, nie? O, mogę, super. O, dobra, no spokojnie damy radę to rozbić. Nitro jeszcze tak naprawdę. Zdecydowanie. Bo terytorium obniżone. Twierdza, otwórz mapę, aby zlokalizować twierdzę Jetta. Nie no. Nie ma co zbytnio lokalizować. W regionie pojawił się Griffa. Nie. Jeszcze nie. Tak naprawdę. No kiedyś na pewno. W ogóle mamy konwój po lewej stronie. I dwa straszaki są zrobione. No jego terytorium. Tutaj w ogóle jest ten, przedmioty do zbierania. No dawaj, zawalczmy. A tak poza tym może tutaj jest właśnie ten typ z bronią, ale żeby było ciekawie, to ja może nie kupię jeszcze tej umiejki, żeby mogłem blokować broń. Bo przynajmniej dzięki temu będę mieć co unikać. Nie tak głupio tylko parować. Uuu, ten jak... Nowy rekord. Fuck, jaki nowy rekord. Jezu, ten jest kurde... Powiedziałbym, że całkiem nieźle sobie radzi z unikaniem moich ciosów. Ej, strasznie. Ej, kurde, no co jest z nim? Niesamowicie szybki jest. Bum, pizdo! A chuj ci w dupę. Nienawidzę takich. Dobra, zbierz. Nie wiem, złomu, weźmiemy to z jego broń. Czy my tu znajdziemy? Na pewno znajdziemy. Bo to jest miejsce do przeszukania. Wejdź. Tutaj musi być jakiś złom. Albo cokolwiek. Ja złom na pewno. Jest złom. Jest to całkiem sporo tego złomu. Złom, świetnie. I 1 na 3, by the way. Tutaj jest też woda, którą weźmiemy, bo się napijemy. Będziemy mieć full health'a. Ile tej wody wykorzystam? No, taką 1/3. Dobra, przeładuj przynajmniej jeszcze strzelbę. Ile tej wody tutaj będzie? O Boże, cały pełny dzbanek. O Jezus. Plus 10 wody dzięki esencji. No. Tutaj akurat nam się ta umiejętność nie przydała. <laughs> A tutaj kolejny mamy złom. W ogóle sprawdźmy na mapie, co tutaj tak naprawdę znajduję. No, 3 złomu. Czyli muszę jeszcze jeden znaleźć złom, który pewnie będzie po wejściu po tej drabinie. Wejdź. Ale przytrzymaj, no, dziękuję. O, jeszcze tam jest amunicja do strzelby, jak fajnie. Wykorzystałem. Super.
Raz i dwa. Jest plądrowany. O! Połowę życia sobie ujebałem. Zaczekajcie, to się napijemy. Ile tu mi tej wody zeżre? Połowę? Ponad. Zdecydowanie ponad połowę, ale powinniśmy... Kurde, chłopie, masz już full health'a. No, dziękuję. Dobra, weźmy tą wodę z powrotem. Teraz na pewno mi spokojnie starczy jej. Super. I teraz bierzemy auto i chodźmy już naprawdę do tej twierdzy Jeffa, bo ja się zajmuję się jakimiś pierdołami. Gdzie jest moje auto? No dobra, no tam spokojnie sobie łazić. Na minimapie to jakoś dziwnie wyglądało. Dobra. Go. Jest kolejny straszak po drodze. Nie będzie w porządku.
Danger is everywhere.
Niebezpieczne.
Evil lurks behind every tomb.
Ty kurde, tego nawet nie da się zniszczyć, ale ja się obróciłem.
Rage, we need. Shoot 'em rage. Our rifle barrel.
Kolejny.
Our caliber, large caliber, yeah.
Wziął.
Real life long shot.
O no, jest złom na przykład już potem. Dobra, ja miałem pójść, ale no złomu to ja nie...
Black Panthers are skilled.
Jezus Chrystus, złamałem sobie kręgosłup.
Are you saying you could build me one?
If Jeet has the parts I need. I saw one dismantled once.
Przytrzymaj, zbierz. 13 złomu, nice. Ogólnie wiem, że twierdzę da się też ulepszać, żeby jak na przykład jak do twierdzy przyjdziemy, to mam, że od razu mi się odnawia amunicja, czy od razu mi się manierka z wodą odnawia. Czy amunicja? Nie, no amunicja powinna, na pewno. No takie typu rzeczy, nie? Snajper tu jest, którego ja bym go, kurde, sobie wziął na haka. <laughs> Nie, uwielbiam, nie, to jest zajebiste. Wziąć na haka jebanego snajpera, to jest przepiękna rzecz. To jest kolejny straszak, tylko czy ja jestem w stanie go jakoś wziąć z dołu? O, jestem. Bum. Dobra, to bierzemy. Robimy sobie 360 i bum, nitro. I pięknie. Powoli już te straszaki przynajmniej w tym regionie będą zrobione, ale to jest jeden region z ilu? Tak naprawdę Jeffa jeden z pięciu i to nawet nie jest ten region. To jest jakiś nowy jest. Taki główny, z jego twierdzą. No właśnie, od razu pójdźmy, jednak tutaj jest,
Bigger than I remember.
Well, this Jeet recognize you.
pójdziemy, bo tutaj jest jedna ważna rzecz tak naprawdę, którą muszę mieć.
Good chance he will. Yeah, well, but there are no friends nor favors in this wretched land.
Gdzie to jest to? A tutaj, dobra. Schodźmy. Tutaj jest ekipa sprzątająca do znalezienia. I złom oczywiście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Próbujemy tutaj serię 15 ciosów zrobić. Na spokojnie, myślę, że jesteśmy w stanie tutaj to ugrać. Bum, jeszcze furia mi się weszła. Bum, bum. Jaki karniak nożem. Chuj mi nóż.
Pięknie. Dobra. Woda tutaj też jest do zebrania, ale to jest mi niepotrzebna. Ksuli tutaj będzie może złom, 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 6 złomów, spoko. Wykonaj serię 20 lub nie więcej ciosów. No i udało się. Kolejny złom. Nie ma, jeszcze jeden i ekipa sprzątająca. O, tutaj będzie ta ekipa sprzątająca. Weź część do projektu. Ile potrzebuję takich? 1 z 4. O Boże. A nie ekipa złomiarza, a nie sprzątająca. A dobra, jeden pies. Bo z tego co pamiętam chyba, to oni jakby zajmują się tym, żeby ze zepsutych aut, ze zepsutych tych straszaków dupereli, oni zbierali dla mnie złom.
I'll stay here and guard Her Holiness, my angel.
To jest bardzo przydatne.
Just so you know.
Dzięki temu mogę naprawdę wiele złomu sobie zebrać, nie marnując czasu sobie. Ale ja myślę, że takie właśnie miejsce eksplorujące jednak mimo wszystko będę robić poza odcinkami, bo no bez przesady, no. To jest łażenie, pozabijanie kilku i tak dalej. To jest przyjemne, ale też no, da się wypalić zdecydowanie.
Careful, enemies on the horizon.
A już jesteśmy blisko drzewa. Nie no, nie, ten twój, a nie latarnia morska. Plus nie widzę tutaj wody nigdzie w pobliżu, więc to by było głupie. Jestem na jebanej pustyni. Po co może wysła, chuj wie. To wygląda, nie no, nie wiem. Nie wiem. Ja zapomniałem, jaką mam mordę wypaloną.
Announce your business, or learn to love a bolt in the brain.
It is me, Chumbucket, Master Wrench Jockey, and Skilled Blackfinger, who's an acolyte to the Angel Combustion who beseeches you.
Who's your driver? Does he have any knowledge of medicine?
I fear not.
<laughs>
Your pain must linger. I'm sorry, but he is a driver of otherworldly skills. Yes, you see.
Why would I need a driver of otherworldly skills? Scrap monkey!
Please, please, we aim to enter the Dead Barrens, and all my gear, it was destroyed by infidel scavengers. And we need to heal this machine. If you let us work here, why, with his saintly wheel hands and my black fingers, we will deliver to you a bona fide grease pit. Ah, praise be the prophet.
Jezus, on ma jakieś w ogóle ostrza w ogóle w wełbie, coś tak dalej. W ogóle tam była ta jedna typiara, która chyba się pojawia później w grze z dupy, tak na chwilę. Bardzo króciutki moment był z nią, ale ja sobie zobaczę na powtórce, co mam pewność. Ale to jak jest, nagra się.
To jest jutrzejszy odcinek, więc wyrenderuje się szybko. Ja już tam zaplanuję po prostu, żeby jutro się wypuścił. Jutro mam 8 lekcji, co jest przejebane. Pojutrze też mam 8 lekcji, więc no ja nie ciężko. Ale no, nie będzie odcinka, nie będzie dnia bez odcinka, to jest pewne.
Driver of whatever.
Ja pozwalam na to.
Come up here and yap. Want to know why I let you in here?
I wonder.
Też się zastanawiam.
<laughs> It's not much of a car. You trust that little scrap monkey?
For now, not much of a stronghold.
Careful now. Don't want to insult a man in his own home. Listen, we used to rule this stretch, and now the warlord controls all and brings only death.
Whoa.
To go zajebcie.
Scrotus, Scabrous.
A, dobra, on.
Killed, I hear. Sawed him up in the head. <laughs> But his terror outlives him.
No zjem.
Proposition then. I weaken their grip on these lands. You give us the use of your garage and tools.
Boom! If I thought you could, you'd have a deal. And then what?
Gastown.
Czy on nazwał Dust Town?
Oh, one peek at the jaw will change your mind.
To nie jest jakby dym, coś takiego?
What's the jaw?
It's a gate you gotta pass to reach Gastown. Look for it yourself. It's in Dead Baron's Pass.
Before I do, do we have a deal?
Yeah. You weaken the influence of that dead warlord, and we'll have a deal.
No, będzie to niszczenie tych snajperów, straszaków, obozy, no takie standardowe rzeczy. Porozmawiaj z ciumem. Tam, cium, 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 cium. Chum bucket?
You should get your Blackfinger working on your car.
Kurwa, zapomniałem jego drugiego, powiedzmy, tego wyrazu.
Be picked up if you're gonna make good on our deal.
Jego imieniu. To jest złom w ogóle do zebrania. O, wcześniej co obozu dostarczyło 20 złomu. Co jest? Jest tak? Za darmo? To jest w ogóle 4 złomu jeszcze do zebrania. Ja to może wolałbym silna wola dzięki temu, ale dobra. Porozmawiaj. Musimy porozmawiać, żeby snajperkę ogarnąć.
I have a deal with Jade. You build me that sniper rifle, then we head out. We have work to do.
Praise be! <laughs> Oh, just you find me the parts, and I'll get cracking.
Seen the scarecrows out there?
I have it, huh? I have it, Saint.
That's warlord warnings, telling us they own this place.
Just help me find the requisite parts.
Dobra.
And some kind of a trigger mechanism.
They could take us any time. I don't fucking care anymore.
Oh, you want a trigger, driver? Think we got some old gun junk in the cage. Take a look.
Gdzie?
Maybe your scrap monkey can make something of it.
We don't have anyone can figure that stuff out anyway. Plus no ammo to talk of.
Jak to amunicji też nie mamy. Kurde. Super mamy, nie wiem.
That should work.
Takie do przeładowania jakby ten łuski wypadają.
I stand ready to do the good work.
Do ciągnięcia do tyłu i tak. No, nie znam się na broni. Wybierz kategorię snajperka. Max znalazł mechanizm spustowy i wystarczająco dużo złomu, żeby zainstalować snajperkę. 40, no zdecydowanie. Snajperka, podstawa snajperka w posiadaniu, super.
Long sought installed <laughs> and ready for action.
Gotowa do akcji. No ledwo, bo ledwo, ale dobra.
We gained us and
Bo ja snajperki zbytnio nie używam. Opuść twierdzę Jetta. Dobra. Co my teraz w ogóle mamy do zrobienia oprócz snajperka?
Slide over.
Przytrzymaj. O, dobra.
Time to put this sniper rifle to the test.
Będzie te snajperki.
I'm confident it will serve our purposes without fail.
Boom. Boom.
Better than I thought.
Boom. Pięknie.
Yes, fingers were controlled by otherworldly forces.
Szkoda, że straciłem tylko amunicję na to. Ale zajebiście wygląda mimo wszystko. Kurde, pokaż mi ją. To nie bardziej można się jakoś bardziej przecież. Nie ma tutaj żadnego trybu fotograficznego, co nie? No nie, to jest nie te lata. Dobra, wróć na miejsce kierowcy.
We're going to Dead Baron's Pass.
The jaw?
Only to recon.
Szczęki, tylko zwiad, no dobra, no to możemy pojechać jeszcze na ten zwiad. Po drodze może jakieś straszaki zniszczymy i takie duperele. A jak to tylko zwiad, chyba zaraz się coś zjebie i to nie będzie tylko zwiad, miejmy nadzieję, że nie. Jak co inaczej, pokaż mi, gdzie to jest. Jezus, a to jest na spojówkę jakby, kurde. Krwiastobrodego, ciekawe kiedy pójdziemy, czy tam w ogóle idzie się fabularnie, na pewno musi się pójść fabularnie kiedyś.
There's a camp, Saint.
Obóz święty, no to ziomek. Obozem zajmiemy się później. To ja jestem w stanie tutaj... Nie, chyba nie jestem. O kurde. Ale zabolało mnie to. Ale auto w ogóle, panie, on ledwo co życie stracił. Iuuu, dawaj, hak. Wziął obniżone terytorium. No na razie będziemy tylko robić to, nie pójdziemy raczej na jakiś żaden obóz. Tak mi się wydaje przynajmniej na razie. Chociaż przydałoby się, żeby ten balon ogarnąć. Pojedźmy, dobra, jeszcze ten balon tylko ogarniemy jeszcze po drodze. I od razu jedziemy na szczęki, żeby nie było. Jest szczęki z powrotem, po prostu wejdę już na ten balon, bo mam nadzieję, że tam będzie zwiad i ja zostanę w tym zwiadzie tam i po prostu nie wrócę od razu do Zeta.
Moving closer.
Ale to się jeszcze okaże, nie? Jak tam wejść? To jest jakby do haka coś. Nie? Jak tam wejść? Aha. Interesting.
Co jestem w stanie tutaj wjechać? Dobra, wjechałem, nareszcie. Ale still to nic mi nie dało. No nie. Totalnie nic mi to nie dało. Ja tutaj mogłem co najwyżej wyjść. Tego jakby fury. A, dobra, tutaj jest jakieś przejście.
She's in pain, see? I'm gonna fix.
Ta, dobra. Przeciśnijmy się. On w ogóle naprawia auto, kiedy mnie nie ma, co jest w ogóle dobrą opcją. Wejdź. Złom od razu. Wytrenowany, jebany. Sam bucket. Wyobrażam sobie jakby kurde, normalny, żeby kurde kazaliby kupić umiejkę na to naprawdę. Tam bucket naprawia samochód, kiedy cię nie ma w samochodzie. 18 złomu, jeszcze dwa takie. O, tutaj jeszcze został jeden. A, tutaj jest drabina, którą mogę zwalić i tutaj pewnie będzie kolejny. Nie, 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 nie wiem, może przy balonie będzie. To jest nie wiem, czy ten balon nie jest. Ale weźmy ten karnister, bo jak to stwierdzam, że jak jest karnister, to będzie trzeba no, nalać paliwa. A jednak nie, to nie wiem, do czego się przyda. Czy jest do czegoś przyczepione? Też nie. Ja nie wezmę żadnej amunicji, ale nie, no jednak wezmę amunicję snajperską. Dobra, spoko. Wejdź do balona. Nie widziałem, żeby... Widziałem... Nie, no nie ma paliwa. Dobrze myślałem. Chyba się paliwo... Jak wezmę karnister, to ja może muszę to nalać do balonu, a nie do tego. Tak, do balonu. Dobra. Nalejemy na fulla, żeby wystarczyło na spokojnie. Nie wiem, było ciekawe, to jeszcze to podpalę i rzucę gdzieś. Iuuu. Dobra, dobra, dobra. Chodź, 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 chodź. Chodź. Dobra. Zwiększ pułap, czyli shift, lewy i lecimy. O, jest snajper, od razu widać. Jeszcze strzeli we mnie. Nie, jednak nie. Dobra. Jak się nazywa to terytorium? Równina Paleniska. To wygląda jakby, no jednak twierdza Jeffa, straszak, obóz, kolejny straszak. To wygląda jak obóz as fuck, ale najwidoczniej nie jest. Straszak. Tutaj gdzieś był snajper. Snajper. Straszak kolejny, gdzie spróbujemy bardziej pod nami sprawdzać. Nie, dobra, wyłącz latarkę.
Dobra, jak to wygląda? Trzy obozy, mam tylko jeden zaznaczony. Super. Straszaki 6, 4 zniszczone. Dobra, czyli wszystkie straszaki mamy. Jeden snajper został, czyli mamy. Dosłownie zostały dwa obozy, które nie są zaznaczone. Gdzie one są? Czy dosłownie nie wiem, gdzie są te obozy. O, jest jeden, dobra. Dobra, oznaczaj, tak. I tutaj jest jeden, dobra. Mamy wszystkie obozy. W takim razie możemy już zmniejszyć pułap. I przejdziemy od razu szybko się na zwiad i zobaczymy, jak to wygląda w tych szczękach. I na tym skończymy raczej odcinek. Bo już on będzie tak, no nie przesadzajmy, no zakładam, że gdzieś pół godziny. Mam nadzieję. Bo nie miałem stoperu dzisiaj tego ustawionego dobrze jak na pierwszym odcinku czy na drugim. Niestety. Dobra, spadamy. Ale złomu nie... No właśnie, złomu nie wziąłem jednego. Gdzie jest ten złom? Nie odpuszczam. Gdzie jest ty, złomie? Tutaj za kamieniem. Nie. Ale ten snajper mnie przeraża w ogóle. Tutaj jest karnister. Tutaj był jeden złom, ale go zebraliśmy. Tutaj naprawdę gdzieś nie ma? Nie. O. Konwój, okej, spoko. Trochę wyjebane mam go, nie powiem, ale dzięki za info, bo i tak go nie rozjebiemy, bo nie mam grzmotu. Grzmot jest must have dla mnie, jak chcę konwoje zacząć robić. Grzmot to jest takie, no zobaczycie kiedyś tam. To będzie dalej. Fabularnie pokazane. A na razie spadajmy i nie wiem, czy może straciłem, nie wiem. Nie no, nie wiem, gdzie może być ten ostatni złom tak naprawdę. A chciałbym, bo nie jest to jakby oznaczone, że jest zrobione w 100%.
There are those who dwell on the crust of the lands, like you and me, and then there are those who dwell beneath. They worship darkness and drink the blood of men.
Uwielbiam, uwielbiam, kocham. Jak ja kocham Mad Maxa. Tak, wiebcie złom. Tylko po to, żeby ja nie wiedział, że po lince trzeba przejść. Gdzie ta linka jest? Dobra. Czy ja mogę użyć tej linki? No tak, dobra, spoko. Przynajmniej tyle dobrego, że ja nie muszę wchodzić na samą górę. Ale Jezus Chrystus, skąd ja mam wiedzieć, że linki muszę użyć, żeby złom ten złapać? Jeszcze zauważyłeś go i tak musisz, kurde, wejść tam z powrotem. I to jeszcze jeden złom tylko. Super, dzięki, kurwa. Gro, uwielbiam cię.
To jest fajny typ jakby, ale nie widzę. No oni będą uciekać w ogóle sami, bo oni mają złom. I ich można jakby no złapać. Balon jest po drodze, ale dobra, bez przesady. Ustaw znacznik i chodźmy. Ja lubię na minimapie mieć zaznaczoną trasę. Tutaj jest miejsce w ogóle do zbierania, ale tutaj tylko złom, to tym bardziej mam wyjebane.
Gastown convoy right these tracks.
Tutaj jest ten obóz, ja mam wyjebane na razie w niego. W ogóle te czarne pasy to, no właśnie, pokazuję, że to konwój i one są w ogóle pokazane na mapie taką linią przerywaną czerwoną.
Get your piston down, sharpshooter!
No więc wszystko na spokojnie. Nie da się pominąć konwoju, plus konwój jest oznaczony od razu, jak tylko przyjedzie chyba przez taką drogę czarną. Więc ja pierdzielę, jaka obrona obozu, kurde, odpierdolić się. Nie jestem blisko żadnego obozu. Wcześniej byłem, ale to już było wcześniej. Oj, coś czuję, że ten strasek jest na wyższym poziomie i ja... No właśnie, harpun trzeciego poziomu, kurwa, mam pierwszego. Dobra, zobaczmy.
The harpoon! We use the magnum opus to pull it down!
Tak, kurde, ale strasaka już nie.
Long shots up ahead!
I see them. I could take them out with a sniper rifle.
The what?
The long shot.
Okej, myślę, że na tym skończymy odcinek.
Oh, I have a few rounds. Make them count.
Jednak troszeczkę walki będzie przed nami chyba czekać tutaj trochę. Trzeba zostawić to na następny. Dobra. Tak czy inaczej ja się żegnam. Bye bye.